Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprosić Państwa na konferencję, dwudniową konferencję Pulsu Biznesu o umowach wdrożeniowych I T. Konferencja odbędzie się na początku grudnia w Warszawie. Mam przyjemność być jednym z prelegentów i nim króciuteńko Państwu powiem o tym, o czym będę miał przyjemność powiedzieć. No, chcę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem, nie pierwszy raz występując, ale pod ogromnym wrażeniem listy i doboru tematów, i listy uczestników. Naprawdę zapowiada nam się na koniec roku znakomita, znakomita impreza ze świetnymi mówcami, świetnymi tematami, też i nowymi aspektami, jeżeli chodzi o wdrożenie I T, więc nie tylko same umowy czy spory, ale również i takie tematy jak cyberbezpieczeństwo, umowy na cyberbezpieczeństwo, czy coś, co na pewno jest najpopularniejszą chyba teraz metodyką wdrażania, czyli metodyka Agile. Także gratulacje dla organizatorów, że taki program udało się spiąć. Jeżeli chodzi o mnie, to będę miał przyjemność pierwszego dnia opowiedzieć Państwu o sporach I T. Będę starał się Państwu opowiedzieć o tych najciekawszych orzeczeniach, których coraz więcej mamy i które nam się pojawiają. Przede wszystkim oczywiście orzeczeniach polskich. Mam nadzieję, że będziecie mogli Państwo tutaj razem z nami też podyskutować na temat tych orzeczeń, tej argumentacji, którą będziemy przedstawiali, to ważne zarówno z punktu widzenia zamawiających, jak i wykonawców. Także jeszcze raz Państwa serdecznie zapraszam, nie tylko na moje wystąpienie, ale również wystąpienie kolegów i koleżanek, zarówno pierwszego i drugiego dnia. Co więcej, a to nagranie robimy dwudziestego, dzisiaj mamy chyba trzeciego października, więc wydawałoby się, że jest jeszcze dużo czasu, ale przed chwileczką się dowiedziałem od organizatorów, że trzeba się śpieszyć, ponieważ jest już kilkadziesiąt zgłoszeń, także myślę, że lada moment lista będzie zamknięta. Mam nadzieję, że mój głos będzie głosem, który Państwa zmobilizuje do tego, żeby jeszcze zdążyć i wykupić uczestnictwo. Liczę na nie tylko dużą frekwencję, dużą dyskusję. Mam do, nadzieję, się zobaczymy na początku grudnia.